Gmina Radzanów w 2019 roku. Wykonane zadania. Otwarte strefy aktywności w Radzanowie i Bońkowie Podleśnym, wyposażone w place zabaw oraz siłownie plenerowe. Zadanie współfinansowane zostało w 44% całości kosztów ze środków Ministra Sportu i Turystyki w ramach Programu Rozwoju Małej Infrastruktury Sportowo-Rekreacyjnej o charakterze wielopokoleniowym. Budowa drogi asfaltowej w Zgliczynie Glinkach. Zadanie wykonane we wsparciu finansowym Województwa Mazowieckiego na poziomie 50% poniesionych wydatków. Pomost pływający do wodowania kajaków. Zadanie sfinansowane ze środków własnych. Budowa trybun przy boisku Zespołu Szkół w Radzanowie. Zadanie sfinansowane ze środków własnych. Zakup samochodu Volkswagen Transporter T5. Zadanie sfinansowane ze środków własnych. Realizacja miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego w miejscowościach Zgliczyn Witowy, Gradzanowo-Zbęskie, Cegielnia Ratowska, Wróblewo, Zgliczyn Glinki i Bońkowo Podleśne. Zadanie sfinansowane ze środków własnych. Remont gabinetu wójta gminy Radzanów. Zadanie sfinansowane ze środków własnych. Remont Gminnej Biblioteki Publicznej. Zadanie sfinansowane ze środków własnych. Remont gabinetu dyrektor przedszkola w Radzanowie. Zadanie sfinansowane ze środków własnych. Wymiana ogrodzenia przed przedszkolem w Radzanowie. Zadanie sfinansowane ze środków własnych. Wykonanie nawierzchni asfaltowej w Budach Matusach. Zadanie sfinansowane ze środków własnych.
Remont elewacji budynku Urzędu Gminy. Zadanie sfinansowane ze środków własnych. Wykonanie nawierzchni asfaltowej w Bieżanach. Zadanie sfinansowane ze środków własnych. Montaż lamp solarnych w Zgliczynie Kościelnym. Zadanie sfinansowane ze środków własnych. Projekt Placu Piłsudskiego w Radzanowie. Zadanie sfinansowane ze środków własnych i sponsorów. Projekt wykonania drogi Radzanów-Drzazga. Wsparcie finansowe na poziomie 50% poniesionych wydatków. W ramach Mazowieckiego Instrumentu Aktywizacji Sołectw Mazowsze 2019 zostały dofinansowane zadania: remont budynku Strażnicy OSP Bońkowo-Kościelne, wsparcie finansowe na poziomie 50% poniesionych wydatków. Remont budynku Strażnicy OSP Józefowo, wsparcie finansowe na poziomie 39% poniesionych wydatków. Remont budynku świetlicy w Ratowie wraz z zakupem wyposażenia świetlicy i boiska, wsparcie finansowe na poziomie 44% poniesionych wydatków. Wykonanie ogrodzenia przy strażnicy OSP Wróblewo, wsparcie finansowe na poziomie 50% poniesionych wydatków. Zagospodarowanie placu zabaw i boiska gminnego w Zgliczynie Glinkach, wsparcie finansowe na poziomie 43% poniesionych wydatków. Wymiana drzwi w garażach OSP Radzanów, zadanie wykonane we wsparciu finansowym Województwa Mazowieckiego w ramach programu Mazowieckie Strażnice 2019 na poziomie 57% poniesionych wydatków. Nowa strona internetowa Urzędu Gminy w Radzanowie, zadanie sfinansowane ze środków własnych. Oficjalny fanpage Urzędu Gminy w Radzanowie, zadanie wykonane we własnym zakresie. Program bezpłatnych szkoleń Ja w internecie. Zadanie wykonane w 100% z pozyskanych środków w ramach programu operacyjnego Polska Cyfrowa na lata 2014-2020 osi priorytetowej nr 3. Cyfrowe kompetencje społeczeństwa działania 3.1. Zakupione 24 komputery przenośne zostaną przekazane do naszych szkół.
Publiczne punkty dostępu do internetu. Zadanie w ramach programu Wi-Fi for EU. Publiczne punkty dostępu do internetu w 100% z pozyskanych środków zewnętrznych w Unii Europejskiej. Tablice interaktywne w Szkole Podstawowej we Wróblewie. Zadanie wykonane w ramach rządowego programu Aktywna Tablica. Wsparcie finansowe na poziomie 80%.